Ciekawostki o BociekLS, wakacje w Boćkowie i wiele więcej. Także zaczynamy od razu. Pierwsza ciekawostka. Pierwszy film na kanale Boćka pojawił się 22 lipca 2010 roku. Jest to już 15 lat temu. Ten film pojawił się 10 dni po tym, jak Bociek utworzył swój kanał, ale o tym porozmawiamy jeszcze w innej ciekawostce. Drugą ciekawostką jest to, a zarazem nawiązaniem do wcześniejszego punktu, że Bociek nie nagrywał tylko na samym początku farminga, lecz również filmy z Reala. I tym samym właśnie pierwszy odcinek Boćka jest ze żniw z Reala. Trzecią ciekawostką jest pewien ciekawy film, a mianowicie Żniwa 2012 w Boćkowie symulator farmy Polskie Maszyny. To ten film jako pierwszy, ogólnie, tamte poprzednie filmy również miały bardzo dobre wyświetlenia, lecz ten film przebił barierę miliona wyświetleń. Aktualnie ma on 1 520 698 wyświetleń. Chociaż nie jest to najpopularniejszy film na kanale Boćka, a właśnie czwartą ciekawostką jest to, że najpopularniejszym filmem na kanale BociekLS jest odcinek pod tytułem Farming Simulator 2013 Żniwa w Boćkowie i na ten moment ma on 2 191 544 wyświetlenia. Piątą ciekawostką jest to, że Bociek miał na jakiś czas przerwę z nagrywaniem, a dokładnie 3 lata. Później natomiast powrócił z nagrywaniem. Szóstą ciekawostką jest to, że Bociek na odcinku Gospodarze, odcinek 6, ostatni odcinek Co dalej, powiedział, że nie spodziewał się takiego odbioru swoich filmów i wspomniał również, że jednak ludzie nie zapomnieli o Boćku i dzięki temu dostał z powrotem weny i motywacji, aby coś podziałać w farmingu. Siódmą ciekawostką jest fakt, że miesiąc temu BociekLS wbił na swoim kanale 100 tysięcy subskrypcji i na tą okazję zrobił on specjalny odcinek. Ósmą i ostatnią ciekawostką są w sumie informacje, które powinny pojawić się na samym początku tego filmu, ale wiecie, jak to u mnie jest, <laughs> haha. No, także przechodząc do tej ciekawostki, to to, że kanał BociekLS powstał 11 lipca 2010 roku. Na ten moment ma on 105 tysięcy subskrypcji. Bociek opublikował 160 filmów i to wygenerowało 37 662 029 wyświetleń. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Do następnego. Cześć!